Dzień dobry dzieci, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać teatrzyk lalek. Ja zrobiłam akurat dwa ufojówki, którymi można poruszać. Zrobiłam kota. Teraz Wam pokażę, jak zrobić misia. Będą nam potrzebne zwykłe śniadaniowe woreczki, kolorowy papier, klej, nożyczki, ewentualnie długopis albo ołówek do rysowania. Do misia wycięłam już gotowe elementy, czyli uszy, oczy, uśmiech, nosek i jęzorek. To wszystko przyklejamy do naszej, do naszego woreczka śniadaniowego. O, uszy. Teraz, żeby misiu dobrze słyszał, oczy, żeby misiu nas zobaczył, nosek, uśmiech, takie dwa półksiężyce, zobaczcie. I na samym końcu możemy mu dokleić jęzorek. Zobaczcie. I już mamy gotową następną laleczkę. Z tym możemy się bawić. Możemy pokazać rodzicom teatrzyk. Do widzenia, dzieci!